Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Witam was w, w grze Granny. Jest to, nie jest to gra, która wyszła w Robloxie, tylko jakaś podróba też, bo jest inne Granny jeszcze, które wyszło jako pierwsze w Robloxie. To nie jest to, to jest jakaś podróba. Ale to nie zmienia faktu, żeby sobie pograć w nią. Eee. Chodzi tu o to, żeby się wydostać i żeby Granny nas nie złapała. Była krótka przerwa. O, nie nagrywałem, bo mnie nie było, bo byłem sobie na feriach, ale już wracam. I już się będą odcineczki pojawiać na moim kanale. Jeszcze nie tak często, ale już powoli będą zaczynać się pojawiać. Tak więc zachęcam do zostawienia suba na moim kanale, łapki. Czekajcie, kolczatka. Co jest? Dobra. Jeju, ale zepsułem. Ale zepsułem teraz. Dobra. Szkołę ja chcę. Ale zepsułem. Mogłem się tego spodziewać. Mam siedemnasty level w Granny. W sumie mógłbym być Granny. Słabo zro-, o, jestem Granny. Jak widzicie, mam kupione ubranko, mam jakieś rogi, oczy świecące. Ale już ja będę, tak więc będzie fajnie, przynajmniej. Bo nie wiedziałem, że ona tam może kampić. Ona tam stała, a jak ja podeszłem, to się ruszyła i... A już wtedy było po mnie. Dobra, jest, jestem Granny. To jest w miarę fajna mapka i łatwa do przejścia. Ale jak ja będę Granny, to nie będzie dla nich taka łatwa. Wszyscy się respią w piwnicy, na pewno. Ja myślałem, że się Granny respi u góry, a nie na samym dole. Już ktoś jest u góry. No, już nie ma jednej osoby. Tutaj. Dobra, damy zje... No, chodź. Nie ma drugiej osoby, jeszcze dwie osoby zostały. Ym, co by tu... Tu... Nie mogą się oni na pewno tutaj dostać.
A żebym postawił tak, że i tak wejdą. Co tu jest? Tu nie ma nic, więc tu jest tylko to do otworzenia. Kolczatkę na pewno dam jeszcze tutaj. Otwórz. A ja mogę otworzyć? O, dobra. Albo nie zamknąć to chcę. Mogę? Nie, nie mogę już. Hmm. Ogólnie nie, jeszcze Granny chyba nie byłem na tej mapce. No chodź tutaj. Co tu jest? Do łódki. Tu muszę dać też kolczatkę. Ja, ja tu nie będę biegał. Dobra, i teraz wystarczy pójść. Powinien się złapać. Ale nie zrobi tego. Na pewno nie. Dobra, więc idziemy do piwnicy. Do piwnicy. Noż ty. No idź tam, idź. W kolczatkę se tam wejdziesz. Teraz nie wiem, czy już iść go tam w kolczatce łapać, czy czekać. Jak będzie za długo tutaj w tym, to umrze. Ale właśnie rzucił łomem i aktywował kolczatkę. Więc średnio, ale poczekamy na niego. On na pewno musi tutaj dojść. Poczekamy na niego. W kolczatce ktoś jest, patrzcie. W łazience. A kuku. Czyli jedna osoba została, tylko ten, co poszedł tu dworem. Tu musimy akceptować ten... Nie akceptować, tylko kolczatkę tu dać. Tu jest. Patrzcie. Co jest z nim? Wygrałem jak, jakkolwiek. Wejdźmy do shopa. Za Robuxy nie. Mamy piętnaście tysięcy. Ja chciałem kupić za piętnaście ten młotek. Yy, ja chcę go kupić. Quit. Yy, teraz tak, inventory.
Bo ta piła to już taka trochę... O, jest. Ja chcę szkołę w końcu. Szkoła jest bardzo fajna, mi się podoba, bo jest łatwo. Tylko trochę za mało się zarabia. Myślę, że jeszcze z raz zagramy dwa. Chcę szkołę. No nie. Dobra, ja chcę być znowu. Dobra, nie będę ja. Mam najlepszy poziom teraz. dwunasty ktoś ma i później zero zero. Dobra, nie, jesteśmy tutaj. Muszę iść do góry. Ciekawe, ja się zrespiłem na samym dole. Ciekawe, czy ona teraz też się zrespiła na samym dole. Hmm, ciekawe. Dobra, przeszukajmy tu. Już mamy klucz, który do końca nie wiem, gdzie trzeba użyć. Tu? Tu. Tu u góry co powinno być? Coś powinno być tu u góry. Jak złoty klucz. Do sejfu. Jeszcze tu coś jest. Tu nic nie ma, tu tego nie można otworzyć. Więc bierzemy złoty. Dobra, schodzimy. Ja sobie zajdę tamtędy. Czy tu będzie łom? Nie, nie będzie tu łomu. Niestety. Uff. Czekajcie, nie pamiętam, gdzie było ten. Save gdzie tu był. A, już pamiętam, dobra. Bo już tyle mapek ograłem, że już nie pamiętam, gdzie co jest. I teraz do czego to było potrzebne? To nie było do niczego potrzebne chyba. Muszę iść znaleźć łom. A? Nieważne. Pójdźmy tędy. Szafę odsunęli, odsunęli. Hmm. Ciężko. Tu nic nie ma, tu się zaświeci. A, tu jest koło, znaczy kierownica koło. Więc pójdziemy sobie tędy. Dobra, idę. Wsadzić to do łódki, którą odpłyniemy, mam nadzieję. Jest łom.
Dobra. Jest akumulator. Okej, wracamy. Bo jeszcze dwie paczuszki są do otworzenia. Ja wolę tędy chodzić, bo po schodach się boję, że ona mi nagle wyjdzie i zginę. A tutaj jak chodzę, to się aż tak nie boję. No w sensie ja się nie boję, że tylko się boję, że zginę. Co tu jest broń? Leży. Gdzie były następne pudełka? Na pewno u góry. Nie wiem, czy iść do góry. Ryzykować? Chyba jej nie ma. Tak mi się wydaje. To jest to. Dobra, niech łom leży. Idziemy. Tu nic nie ma? Ale jakieś dziwnie się porespiły rzeczy, bo w każdym... Za każdym razem się trochę gdzie indziej respią. Idę to i idę po łom z powrotem. No tu w tej paczce powinno, nie wiem co być jeszcze. Okej. Wracam jeszcze raz. Potrzeb-, niech, dobrze by było, jakby tam gdzie znaleźli cz-, czarny klucz, żeby bramę, żeby wypłynąć, żeby otworzyć. Dobra. Idę do... Oj. Czekajcie. Przeszło. Dobra. No i łom. Ja muszę się wydostać. Na zewnątrz. Dobra. Nie wiem, gdzie ona jest. Ale i się cieszę, że jej tu nie ma. Bo prawdopodobnie do piwnicy poszła. Bo jej ani na pierwszym piętrze nie było. To teraz tak, żebym na nią nie wszedł.
Patrzcie, tu też jej nie ma. Łódź mamy wszystko, musimy znaleźć czarny klucz. Tu, tu i wypłyniemy. Musimy znaleźć czarny klucz. Nie wiem, skąd go dostać. Można. Ale wiem, że trzeba wyjść. Tu. Tylko że nie wiem dlaczego. Gdzie tu jest ten? Hmm. Gdzie tu użyć złoty klucz? Nie mam pojęcia gdzie go. Tu są potrzebne kombinerki. Dobra. Idę po kombinerki. Typek tu z bronią chodzi. Co to się stanie? Nie wiem, pieniądze dostałem. Ale gdzieś musi być safe. Żeby otworzyć złotym kluczem, bo złoty klucz jest do sejfu. Tylko gdzie ten... A, tu chyba trzeba go użyć. Spróbuję... Nie no, tu... No, no nie wiem, spróbuję. Bo nie wiem, do czego użyć. Co ona tu jest, czy co ty typie? X D, że to... No i po mnie, super! Kolczatkę dała na schody, noż. A już domówiłem, super, że, że to przeżyłem. Dobra, zobaczmy, może typ sobie da radę. Weź ten złoty klucz. Tylko ty został? Tylko on został, nie da rady. Masz jeszcze amunicję, typie? No i dobra, przegraliśmy. Więc to by było na tyle w tym odcineczku. Trzymajcie się, cześć!